Od ponad roku prowadzę misję zwiadowczą w Parlamencie Europejskim. Nie mam dobrych wiadomości. Przede wszystkim nie zreformujemy Unii Europejskiej. To Unia zreformuje nas. Po to została stworzona. Nie mamy żadnej silnej karty przetargowej, przegrywamy wszystkie ważne głosowania. Niemcy i Francuzi zbyt wiele zainwestowali w ten projekt, żeby teraz pozwalać zmieniać go, wywracać do góry nogami zakompleksionym politykom z prowincji. I albo się do tego zapisujemy, albo nie. Nie ma żadnych innych możliwości do wyboru. Żadnych mrzonek. Ta Unia, w której mają roztopić się wszystkie państwa członkowskie, nie jest rządzona przez mędrców, tylko przez wariatów. Unię toczy obłęd politycznej poprawności, równości płci i chęć uregulowania swoimi dyrektywami całej złożoności tego świata. W dodatku dyrektywami głosowanymi z pogwałceniem wszelkich norm demokracji, często nawet bez liczenia głosów. Cała Unia jest maszyną przystosowaną do produkowania kolejnych regulacji, maszyną, która ma powyrywane wszystkie bezpieczniki i będzie tak jechać, aż rozbije się o ścianę. To naprawdę zaszło już bardzo daleko. Jeśli nadal pójdziemy tym tempem, to być może po kolejnej kadencji będzie już za późno, żeby się stamtąd wyrwać. Tymczasem Polacy śpią, zahipnotyzowani bajkami o unijnych dobrodziejstwach. Próbujemy ich obudzić, ale to jeszcze zajmie trochę czasu. W międzyczasie musimy zrobić wszystko, żeby zatrzymać to szaleństwo. Moją misją było rozpoznać sytuację i przekazać wam prawdę. W pojedynkę mogę tylko tyle. Potrzebuję wsparcia. Jeśli będzie nas więcej, możemy sypać piasek w tryby tej maszyny. Bo mamy tu kilka rzeczy do załatwienia. Akta 2 do odstrzału. Obrona kobiet przed feministkami. Zatrzymanie budowy wspólnej armii europejskiej. Dość fasadowej demokracji. Wolna Europa bez komunistycznych inspiracji. Koniec agresywnej homopropagandy. Stop biegunce legislacyjnej. Koniec cenzury w Parlamencie Europejskim. Europejski budżet dla Europejczyków. Parlament Europejski do likwidacji. Zburzyć, zaorać i posypać solą. Słuchaj, bo biletów nie mam. A jak? Rany, od wyborców. Kontynuacja mojej misji zależy od Was. 26 maja. Dobromir Sośnierz. Lista numer 1, miejsce numer 10.